Tak jeżdżę po Warszawie, przypominam sobie moje lata najmłodsze, moją młodość związaną bezpośrednio właśnie z tym miastem. I powiem, że czasami nie rozumiem. Czasami nie rozumiem na przykład tego, dlaczego zmienia się numery autobusów. Jeżdżą dokładnie tymi samymi trasami. Zmieniają się modele autobusów, jest wszystko w porządku. Natomiast dlaczego numery się zmienia? To całe życie jeździłem sto czterdzieści cztery na, Moko-, na, na Stare Miasto. Przez całą Warszawę, Nowy Świat i tak dalej, aż tutaj na Malczewskiego i pytam się, komu to przeszkadzało? sto siedemdziesiąt cztery. Jeździłem z Odyńca do szkoły swojej średniej. Komu to przeszkadzało? Teraz to jest sto siedemdziesiąt dwa bodajże. I tak się zastanawiam, e, e, ja się wychowałem na ulicy, przy ulicy Bukietowej e, i teraz zrobili tam drogę jednokierunkową. W jakim celu? Gdzie jest ta ekologia wasza? Przecież teraz trzeba pół Warszawy objechać, żeby wyjechać z tej ulicy. Przecież to jest jakieś szaleństwo po prostu. Nie budują parkingów, ale słupki stawiają. Przybywa samochodów, a miejsc parkingowych ubywa. Przecież to jest jakieś szaleństwo po prostu. I tak sobie myślę, że właśnie ta władza pod rządami Platformy Obywatelskiej, bez względu na to, gdzie by nie była, nosi wszelkie znamiona głupoty i własnych fanaberii.
Masz dość klasycznych mediów? Jeśli chcesz mieć dostęp do autentycznych wypowiedzi polityków, subskrybuj i udostępnij ten film znajomym.